Za chwileczkę, mam nadzieję, Was tutaj ze mną zobaczę. O, już cieszę się, że zaczynacie się pojawiać. Dzisiaj mamy temat, ja zawsze mówię, że bardzo ciekawy, bo po prostu uważam, że <laughs> ta joga twarzy to tak naprawdę jest bardzo ciekawy <laughs> temat. Więc rzeczywiście ciekawy, słuchajcie, bo porozmawiamy sobie o opadającej powiece, bolączce bardzo wielu z nas, ale nadal mm, nie wszyscy tak naprawdę rozumieją, skąd się ona bierze. A dopiero jak rozumiemy, skąd się coś bierze, to możemy sensownie zadziałać z założeniem, że nie mamy nie wiadomo ile czasu na te działania codziennie, co drugi dzień, ale że jednak chcemy sobie tutaj pomóc. Także opadająca powieka to jest nasz temat i za chwileczkę się będziemy w niego wgryzać. E, Słuchajcie, jeszcze przy, w zeszłym tygodniu mówiliśmy sobie o zasinieniach, o ciemnych podkówkach pod oczami. Witam, witam. Cieszę się, że dołączacie. I ten temat obrzęków, czyli worków pod oczami, ja tak trochę przemycałam, więc dzisiaj też przemycę trochę tematu obrzęków, bo on też no niestety jest nam dość bliski, ale skupiam się przede wszystkim na opadającej powiece i żeby już darować sobie więcej wstępów, to zaczynamy. To, że widzicie, że ja patrzę trochę raz tu, raz tu, to jest to, że jesteśmy symultanicznie na TikToku i na YouTubie. Czoło. Czoło jest tutaj kluczem do górnej powieki. I tutaj nie będę Was zanudzała oczywiście anatomią, ale warto wiedzieć, że mamy coś takiego jak mięsień czołowy, tak naprawdę to czołowo-potyliczny, nie polityczny. I um, on jest jedynym tak naprawdę mięśniem, no trochę wspomaganym przez mięsień skroniowy, który nam unosi brwi, a więc i górne powieki. Więc opadająca górna powieka to nie do końca jest kwestia tylko powieki, albo nawet głównie powieki, to jest kwestia czoła. Dlatego e, musimy tak naprawdę sobie chwilę poćwiczyć. Jak mówię chwilę, to to naprawdę będzie momencik, ale jednak się tym czołem musimy zająć. To, co sobie warto powiedzieć, jeżeli na przykład rozważacie zabieg na opadającą górną powiekę, czasem, jak wiecie, ja nie ściemniam, e, mówię uczciwie, czasem taki zabieg rzeczywiście jest potrzebny, bo jeżeli już tutaj nie ma czasu na prewencję, bo się po, pojawił taki naprawdę nawis skórny, tej skóry jest zdecydowanie za dużo, to najfajniejsza nawet joga twarzy i automasaż już tego nadmiaru skóry nie zlikwidują, więc trzeba będzie go wyciąć i to jest ok. Natomiast ja niestety znam osoby, które poszły na zabieg, ale ani przed, ani po nic nie robiły.
szczególnie po nie robiły nic, żeby utrzymać jego efekty. I na przykład e, rekordzistka, którą znam, robiła to pięć razy, ale pięć razy to już te blizny się tak ładnie tam nie chowają. No i w ogóle jest to pięć razy koszt, pięć razy zabieg i pięć razy kłopot. Więc e, nawet jeżeli rozważacie coś takiego, to ok, ale i tak posłuchajcie. I teraz nasze pierwsze ćwiczenie, bo od nich zaczniemy, będzie wzmaca- wzmacnianiem boków, ale tylko boków tych właśnie mięśni naszych czołowych. I to jest super ważne, bo nie, nie będziemy Wam wzmacniać odruchu tego, ja nie wiem, czy tu dobrze widać, marszczenia czoła. Nie będziemy wzmacniać sobie tego odruchu ćwiczeniami, takimi jakby dziwieniem się. Będziemy działać przede wszystkim w tych partiach, bo to w tych partiach najczęściej opada. I teraz będę bardzo Wam wdzięczna, jeżeli nie tylko będziecie oglądać, ale będziecie po prostu ze mną robić i nawet dacie znać, że, że coś się dzieje, jakąś łapkę w górę, łapką w górę, czy tutaj chyba jakieś są, nie wiem, jakieś diamenciki można przyznawać. Muszę to wszystko jeszcze sobie obejrzeć dokładnie. Zobaczcie, wnętrze dłoni, nie palce, tylko wnętrze dłoni. Przykładamy do czoła w ten sposób i to czoło sobie lekko obciążymy w dół i nie bójcie się, że cokolwiek rozciągniecie. I teraz skupiamy się na tych partiach, o tych partiach czoła i staramy się rozsunąć brwi i dać je też trochę do góry. To będzie mały ruch, ale to będzie ruch w tym rejonie. Nasze dłonie są od tego, żeby nie pozwolić na powstanie tej zmarszczki, którą tutaj u mnie w tej chwili widzicie, i żeby też obciążyć dodatkowo, żeby po prostu to ćwiczenie było e, sensowniejsze. Czyli łapki wnętrzem dłoni wklejamy w czoło, lekkie obciążenie dociśnięte i teraz robię ruch. Wy widzicie, że moje dłonie idą w tą stronę, ale one idą tylko dlatego, że ja tak pracuję czołem. Może to tutaj będzie, widzicie, trudno to pokazać nie zasłaniając. Ja robię o coś takiego, ale staram się, żeby ten ruch jak najbardziej wychodził stąd. I robimy to piętnaście razy, jeszcze siedem. siedem, osiem, nie, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. To jest potężne małe ćwiczenie, które wzmacnia tutaj te mięśnie i dzięki temu, i dzięki temu, ojej, tutaj mam jakieś e, czary mary jeszcze dodatkowe, technologiczne i dzięki temu naprawdę się bardzo fajnie tutaj unosi. E, kolejna rzecz, którą Wam pokażę, to taka aplikacja bańki, którą ja bardzo lubię, bo pewnie pamię- wiecie i pamiętacie, że jest coś takiego, e, tutaj mi, e, że em, mamy coś takiego jak pamięć mięśniowa. I tutaj ja sobie użyję odrobineczki olejku, żeby mi się tutaj Codziennie to ćwiczę, widzę. Super, cieszę się. A napisz jeszcze, czy masz efekty, czy widzisz efekty na swojej górnej powiece. Ja sobie tutaj dam o troszeczkę e, tłuszczyku, olejku i zobaczcie. To jest taka aplikacja, gdzie musimy wcelować. Dobrze, widzicie? Ta aplikacja unosi mi brew. I ja tak chwileczkę sobie mogę zostać, nie za długo, żeby nie spowodować siniaczka. Naciskam i odpuszczam. O, jak o widzicie, teraz mi się udało świetnie zadziałać na mięsień. Widzicie, że brew się podniosła, tylko uważajcie, żeby tego właśnie nie przytrzymać za długo i nie odrywamy bańki, tylko zdejmujemy. Zaraz będzie coś dla osób, które tej bańki nie mają. Tak, warto jest ćwiczyć codziennie. Czyli obciążenie i tutaj piętnaście do dwudziestu razy. Jeśli macie asymetrię, bardziej opadająca jedna strona, to możecie dodać około piętnaście powtórzeń na tę stronę słabszą. To, co każdemu będzie dostępne, nawet jeżeli nie macie banieczki, bo w końcu nie każdy musi mieć, to jest podbieranie. I to jest coś, zaraz zobaczycie, jak spektakularnie jedna brew pójdzie do góry. Zobaczcie, tu przytrzymuję, bo działam na mięsień okrężny oka i zobaczcie, i robię coś takiego, podbieram, ale zarazem oklepuję, czyli stymuluję i podbieram, stymuluję i podbieram. O. I bardzo mi będzie miło, jeżeli się podzielicie tym live'em z innymi. Niech też zobaczą, niech też popróbują. I teraz zobaczcie efekt. Jest? Widać? Myślę, że widać. Spróbujcie koniecznie na sobie. A teraz sobie wyrównamy. Czyli popodbieram. I oczywiście, że ten efekt będzie tylko czasowy, ale jak będę regularnie sobie coś takiego robić, to naprawdę są fajne efekty. I tutaj właśnie mamy też pewien problem z naszym słynnym e, botoksikiem, dlatego że nie jest prawdą, że da się zrobić e, botoks unoszący brwi. Tak naprawdę co możemy zrobić, to obniżyć brwi tutaj, po to, żeby wizualnie ta część wyglądała na wyższą, ale to jest tylko tyle. Ogólnie botoks w czoło powoduje, szczególnie po tam zastosowaniach wielokrotnych, że ten mięsień, który jest unosicielem, słabnie. Więc pamiętajcie, żeby tutaj nie piętnować wszelkich działań innych niż joga twarzy, to jeżeli już, to po prostu rzadko. Bądźmy rozsądni, bo ten mięsień musi sobie działać, żeby podtrzymywać. A teraz Wam pokażę jeszcze jedno ćwiczonko, które bardzo lubię, które też cudnie unosi e, górną powiekę i już zaczyna ją ćwiczyć. Zobaczcie, znowu wklejamy wnętrze dłoni w czoło. Troszeczkę unosimy tym razem, bo poprzednio, przypominam Wam, że było obciążenie. Kto nie pamięta, wróci, bo to jest nagrywane. Obciążenie i próba tutaj unoszenia. Teraz będzie odwrotnie, bo do góry i intensywnie mrugamy. Ja już to ćwiczenie pokazywałam nieraz, ale ono jest tak dobre, że ono tak naprawdę jest godne tego, żeby je pokazywać zawsze w temacie oczu. I mrugam tutaj intensywnie, to znaczy mrugam około nawet stu razy, to się wydaje dużo, ale każde mrugnięcie to może jest sekunda. Mogę też przenosić wzrok i zaraz zobaczycie, co się stało z moimi brwiami. Wysoko, prawda? Znowu, my tymi działaniami codziennymi robimy coś takiego, żeby to nam się utrwalało. Także już tutaj macie, ja na górną powiekę bardzo lubię też stosować jeżyki. I żeby tutaj zahaczyć znowu o temat obrzęków, to masuję sobie po prostu takimi kółeczkami. Jeżyki, pamiętajcie, nie mogą być, e, plastikowe. Tutaj musi być certyfikat gwarancji braku transferu mikroplastiku do tkanek, bo to jest nasza cenna twarz. Dlatego możecie sobie u nas na stronie znaleźć takie jeżyki właśnie z takim certyfikatem. I tutaj sobie masuję dookoła. I widzicie, jest różowiutko i to też likwiduje obrzęki. Pojawi się też ten nasz ostry pieszczoch, bo no ja mam, e, jak część z Was wie, czterdzieści osiem lat, więc te powieki nie są takie, jak były. Ale, ale ja sobie właśnie działam na nie i to naprawdę nie jest ani bolesne, ani nieprzyjemne. Działam sobie tym rollerem, bo on co prawda nie unosi, on nie działa mięśniowo, bo działa powierzchniowo, ale działa bardzo wyraźnie na jakość skóry, a ta jakość delikatnej skórki tutaj to też jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Osoby, które rozważają zabieg, e, wiedzcie, że musicie koniecznie co najmniej trzy miesiące przed zabiegiem zacząć pić kolagen z siarką M S M bardzo dobrej jakości. Może być to być, może to być nasz eliksir, który jest właśnie pomyślany też do takich kontekstów medycznych, albo inny bardzo dobrej jakości kolagen, bo to będzie sprawiało, że się szybko wszystko zagoi i rekonwalescencja będzie szybka, a po zabiegu, jak już zgłaszamy się na kontrolę, pytamy lekarza, kiedy możemy zacząć masować i kiedy możemy zacząć ćwiczyć. Od razu ma-, Wam mogę powiedzieć, że najpierw masować, a potem ćwiczyć.
I warto jeszcze jedna opcja na ćwiczonko, możemy przytrzymać w ten sposób, ale nie rolujemy sobie czoła, żeby tutaj nie robić harmoniki, szkoda skóry i próbujemy zmrużyć oczy. To jest takie bardzo uniwersalne ćwiczenie, bo ono będzie działało tak naprawdę na większość problemów estetycznych, które możemy mieć w okolicach oczu. Ten kolagen można kupić na stronie joga twarzy kropka com, także bardzo łatwo. Joga twarzy pisane przez J normalne kropka com i tam jest zakładka sklep i warto sobie poczytać też, dlaczego on jest tak dobry. Nic na wiarę, ale naprawdę jest mm, niesamowity. Też lekarz powiedział mojej mamie, proszę pani, ludzie się tak szybko nie goją, jak jej zoperował rękę. E, I zresztą ten lekarz już teraz w swoim gabinecie nawet ten kolagen ma. Ale jeszcze wracając do naszej opadającej powieki, czy chcecie jeszcze coś wiedzieć? O obrzękach. No właśnie, zwróćmy uwagę bardzo na to, um, czy nie powodują ich u nas nabiał, nabiał bardzo często powoduje, ale też zimą bywa, że jak najemy się na przykład bananów, banany są śluzotwórcze, to też możemy mieć problem z odprowadzaniem chłonki. Jeżeli Wam brakuje jeszcze troszeczkę takich działań y, dłońmi bądź głasza, bo tutaj pewnie wśród nas są wielbiciele głasza, pamiętajcie, masując pod oczami, zawsze należy skórę przytrzymać. I teraz jest taka cała dyskusja, w którą stronę należy masować. Ja tutaj dobrze przewija mi się. Tutaj jest pytanie, czy wysyłam produkty za granicę. Jak najbardziej do caluteńkiej Europy wysyłamy regularnie. Także, mm, także zapraszam. Tutaj jest pytanie, taki do picia kolagen na skórę. Tak, no właśnie o to chodzi. Ja Wam zresztą, zanim Wam pokażę, mogę Wam troszeczkę opowiedzieć o, o tutaj mechanizmie działania kolagenu, bo marketing jest taki. Wypij kolagen tego typu, to Ci pójdzie w kości. Wypij kolagen drugiego typu, to Ci pójdzie w ścięgna, trzeciego w co innego. To nie do końca tak to jest. Zaraz powiem, co myślę o taśmach. Ogólnie jestem za jako dodatek, tak? I pokażę Wam kiedyś parę aplikacji. Ale właśnie, jak to jest z tymi typami kolagenu? Kolagen w dobrym suplemencie jest poddany hydrolizacji, czyli jest rozbity na małe cząsteczki, na łańcuszki peptydowe, krótkie łańcuchy peptydowe. Te łańcuchy e, e, do Szwajcarii niestety nie, ale jest sposób, żeby to obejść, to, to proszę do mnie napisać.
To już nie są typy kolagenu i to jest tak, że nasz organizm jak dostaje peptydy kolagenowe, czyli coś, co jest w stanie strawić, to on sobie z nich później posyła tam ten kolagen, gdzie jest mu najbardziej potrzebny. I dlatego my Wam dajemy maksymalną dawkę przyswajalną dobowo z wzmacniającym to wchłanianie i aktywność biologiczną M S M, żeby organizm dostał jak największy pakiet, bo tak to pójdzie i do kości, i do ścięgien, i do skóry, ale widoczna poprawa na skórze jest wyjątkowo szybko. Niektórzy mówią, że po dwudziestu dniach, z reguły, e, z reguły jest to trochę później, czyli w połowie drugiej butelki, ale naprawdę to jest bardzo, bardzo, trzeba sobie też powiedzieć, indywidualne, ale tutaj to jest naprawdę szybko i wyraźnie dla skóry działający kolagen, który jej daje taką gęstość. Także to, y, właśnie możemy powiedzieć, że preparat jest głównie na stawy, powiedzmy, jeżeli dodamy jeszcze do tego kolagenu chlorchondriny, czy, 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 czy jeszcze powiedzmy dodatkowych składników. My rzeczywiście do naszego kolagenu dodaliśmy składniki typowo na skórę, czyli kwia-, kwas hialuronowy, e, likopen, biotynę, czyli włosy i pazurki, potem też są bardzo twarde pazurki. Także tak to wygląda. A teraz, e, tak właśnie spoza, spoza Unią to zawsze jest trochę kłopot, ale to jak napiszecie do mnie, to, to powiem właśnie, co tutaj można zrobić. A teraz jeszcze wracamy sobie do gua sha. Jest taki przesąd, że mm, można albo tylko w tą stronę pod okiem masować, albo tylko w tą. I jedni mówią, jak to? Ja słyszałem od świetnego, nie wiem, kosmetologa, kosmetyczki, dermatologa, że tylko w tą, a ja słyszałam od równie szacownej osoby, że tylko w tą. I teraz już Wam, um, i już Wam tutaj um, wytłumaczę. Szwajcaria leży w Europie. No leży, leży. Chodzi o Unię Europejską. Ja powiedziałam, że nie leży w Europie. Mam nadzieję, że nie <laughs> powiedziałam nic takiego. To byłby skrót myślowy, no bo chodzi o Unię Europejską. Słuchajcie, można masować w obie strony, bo odpływ um, chłonki, czyli limfy, jest taki. Jak masujemy troszeczkę głębiej pod okiem, to główną ścieżką limfatyczną, którą jest odprowadzana chłonka, jest ta zatokowa. Jak pogłaszczecie, to ją poczujecie. Górna powieka i samiutka góra dolnej powieki jest odprowadzana głównie tą ścieżką.
Dlatego tak naprawdę tutaj możemy w obie strony, ale pamiętajcie, że ja tutaj mam troszeczkę olejku, przytrzymuję i masuję. I dlaczego przytrzymuję? To spróbujcie, to spróbujcie sobie, żebym, to nie ma co tłumaczyć. Puśćcie i pomasujcie. Skóra Wam idzie, ciągnie się za kamieniem albo za palcem, jeśli masujecie palcem. Jeśli przytrzymacie, przestaje się to dziać. I to samo jak masujemy w drugą stronę, czyli jak już wspomniałam, wolno nam. Jak tego nie zrobicie, zobaczcie, co tu się dzieje. O. Jak to zrobicie, nie trzeba nic naciągać. Jest zupełnie inna historia. Bardzo fajny sposób masowania wokół oczu, który będzie też nam unosił tę górną powiekę, czyli główny nasz dzisiaj temat, jest taki, że dołem serduszka, za chwilę się zaopiekujemy dolną powieką, a całością tego serduszka zaopiekujemy się górną, czyli przytrzymuję i masuję tak i tak, i tak, i tak, i tak, i tak, i tak. Jeśli to jest dla Was trudne, spokojnie masujecie najpierw pod, potem nad. I gotowe, i zrobione. Chińczycy mają jeszcze inny sposób na obydwie powieki. I to jest masaż łuczu, który ja tak naprawdę przywiozłam do Polski. Troszkę się rozpowszechnił dzięki temu, że, że szkole instruktorki. I tutaj mamy coś takiego. Dwa palce, uniesiony łokieć, jesteśmy pod okiem, tutaj jest potrzebne albo troszeczkę poślizgu, albo dobre serum. My nie będziemy ciągnąć za skórę, tylko to jest masaż wibracyjny, gdzie wykonujemy takie szybciuteńkie ruchy wibracyjne, widzicie, takie trzęsące, które powodują, że mocno pobudzamy tkanki, pobudzamy krwiobieg, pobudzamy obieg limfatyczny. Robimy to trzydzieści razy i powinno to trwać nie dużo dłużej niż siedem sekund. I potem to samo po drugiej stronie. Przypominam, króciutkie ruchy, więc tutaj niczego nie rozciągamy, natomiast mocno pobudzamy. Już widzicie tutaj różowo wokół oczu. I jest też taki sposób, takie szczypczyki i masujemy w ten sposób. To jest właśnie masaż wibracyjny, czyli taka terapia wibracjami, tkanki nasze bardzo lubią. Jest to proste, takie jakby nożyczki, takie szczypczyki i masujemy. Ok? Czyli tutaj mamy właściwie taki wybór różnych działań, które możemy zrobić, żeby nam się podniosła ta górna powieka. I jeszcze raz pamiętajcie, że e, powieka górna w dużej mierze zależy od czoła. Tutaj mamy rzeczywiście górę mięśnia okrężnego oczu, mamy tutaj dźwigacze też e, powieki górnej, ale przede wszystkim to jest to zawieszenie. Można też sobie i warto pomasować głowę, żeby brwi poszły do góry. To nie będzie duży efekt, ale zawsze jednak coś. No i właśnie to, co sobie ćwiczyliście. Możemy też położyć w ten sposób dłonie, o tak. Troszeczkę to czoło rozprasować i próbować unosić brwi, ale ja bym starała się nie unosić całości brwi, tylko skupiać się bardziej na tych zewnętrznych końcówkach, rozsuwać, czyli robić coś takiego. I to są, i to są mniej więcej te ćwiczenia, które są najskuteczniejsze na tę partię. Długi nam się zrobił ten live, ale to fajnie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, też pamiętajcie, że jak do mnie napiszecie na którejkolwiek platformie, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, to zawsze jest odpowiedź. Możecie poprosić o pielęgnację dla swojego typu cery, jakąkolwiek poradę, czy to taką bardziej dermatologiczną, czy bardziej związaną z jogą twarzy i automasażem. Widzimy się znowu na tych platformach w środę o dziewiątej i będzie mowa o ustach, więc myślę, że temat e, też fajny. Trzeci mięsień okrężny w naszej twarzy, orbicularis oris tym razem, czyli okrężny ust. Tutaj dziękuję za e, miłe komplementy. E, I, e, czyli zajmiemy się usteczkami, natomiast pamiętajcie też, że na Instagramie z kolei w poniedziałki e, i na Facebooku też w poniedziałki jednocześnie o dziewiętnastej jest live dłuższy, głównie poświęcony Waszym pytaniom i moim odpowiedziom, więc też bardzo Was zachęcam, bo jeżeli chcecie, żeby Wam pokazać choćby cały masaż gua sha, albo cały masaż łuczu, albo grupę ćwiczeń na owal, czy cokolwiek takiego, to to jest ten moment. Mm, witam, schudłam dziesięć kilo i moja twarz jest okropna. Policzki mam opadające. Co mogę robić? To ja bym też musiała zobaczyć, bo em, co można robić? No, na pewno ćwiczenia i masaże to będzie to. Em, na pewno właśnie wspomaganie od wewnątrz kolagenem, ale nie tylko. Ja nie wiem, bo musiałabym, Aniu, wiedzieć więcej o tobie, to możesz do mnie napisać albo umówić się na konsultację, bo ja bym musiała wiedzieć, jaki wiek, zobaczyć zdjęcia albo zobaczyć twarz, żeby móc tak naprawdę rzetelnie powiedzieć, co można robić, a nie tutaj um, sobie zgadywać, bo na pewno dużo można zrobić, ale to zależy też właśnie od naszego, od różnych tych naszych parametrów.
Ja Wam na razie bardzo serdecznie dziękuję. Zbliża się weekend. Mam nadzieję, że będzie dla Was piękny, może spokojny, może karnawałowy. I do miłego zobaczenia. Może już w poniedziałek to na innych platformach, a jeśli tutaj, to w środę, a potem znowu w piątek. Wysyłam Wam buziaki i jeszcze raz cieszy mnie Wasza obecność. Jeżeli komentujecie, jeżeli się dzielicie tymi treściami, to jest mi bardzo, bardzo miło. Pa!